Cześć, widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak nagrywać ekran z telefonu. Na każdym Androidzie, na Huawei powinno działać. <clears throat> Na iPhone też działa, tylko trochę inaczej. Się robi tak, się idzie tu. Albo się ma tutaj, jak się przechodzi oczka, tu się ma nagrywanie ekranu. Jeżeli ktoś nie ma, wskakuje na przykład w kropki, czy ustawienia ktoś ma. Tutaj, a nie, nie tutaj, przepraszam. Tutaj edycja kafelków i tutaj sobie dodaję mikrofon, dostępne, blokada ekranu, jakieś tam inne, no ja mam dostępne jeszcze. Ja na rowerze i tutaj można sobie zabrać jakieś i dodać. No i tak właśnie się nagrywa na ekran. Później się robi. Się klika w nagrywanie ekranu, jak się już doda. Się klika, tam ci wyskakuje taka kropka, się ustawia, czy coś z dźwiękiem, czy bez. I wszystko masz. No. Na razie.